No witam Was bardzo serdecznie. Witam w moim kółku zainteresowań starymi zegarami. Udało mi się przywrócić do życia zegar. Bardzo piękny z lat sześćdziesiątych. Komunistyczny. Pracuje. Musiałem wszystko rozkręcić, nawinąć po prostu od nowa. Po prostu pracuje. Made in U S S R Majak. To zegar kominkowy, on był, on ładnie jest taki szklanej, też to będzie czyszczone. To dopiero jest, jakby powiedzieć, w stanie rozłożonym. Jeszcze mamy drugi zegar, jeszcze nic nie robiony, też nakręcany. Tym też się zajmiemy. A to jest polski. Bardzo piękny drewniany zegar Predom Metron Kwarc. On jest zasilany baterią. Można też dodać paluszek, ale były te grubsze, nie wiem czy jeszcze się je będzie dało kupić, bo to jest zakłady maszyn Predom Metron. Ale jeszcze mam drugi też piękny zegar, też z tej samej firmy, Majak kominkowy. Made in U S S R. On jest całkowicie sprawny, tylko podlega jeszcze oliwieniu poszczególnych, tam jest drewniany, poszczególnych części. No i tu mamy jeszcze też zegar, który ostatnio nabyłem, ten też Made in U S S R. Nie był jeszcze nigdy rozkręcany, też będzie naprawiony i też będzie chodził z budzikiem. Piękny. Tu też mamy też z tej samej firmy. Też ładny, jeszcze nie, nawet nie nakręcałem, nie sprawdzałem. Też ostatnio zdobyłem. Bardzo mnie cieszy, że uruchomiłem ten mechanizm, bo te zegary są bardzo dużo warte, wartościowe. Nawet mamy numery. I bardzo się cieszę, że on chodzi. Będę jeszcze po prostu czyścił ten przód, bo widzimy, majak ma zakurzenia. Wszystko będzie ładnie wyczyszczone, złożone. No, drugi odcinek na pewno będzie, że ten zegar będzie złożony. Piękny, też szklany, ciężkie, waży z ponad kilogram. Tu jest podstawka, tu mam wszystkie niezbędne części, rurki.
Na pewno uruchomimy tego. Te dwa będę próbował w następnym odcinku. Na razie wam to tak pokazuję wszystko, moja kolekcja zegarów. Ale ten niesamowicie, jak on tyka. Wyobraźcie sobie wszystkie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, jak one by w nocy tykały. Coś niesamowitego. No i to będzie tyle na dzisiaj z moich zegarów. No i też stosuję taki właśnie olej uniwersalny do smarowania tych mechanizmów, bo W D czterdzieści się nie nadaje. A nie daj Boże jeszcze olej słonecznikowy jakbyście zrobili, to amen. Kaplica po zegarze. Tak więc jeśli się spodobał wam mój odcinek z zegarami, to zapraszam na nowy, który będzie już jutro. A dzisiaj możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować, jak ktoś jest może fanem zegarów starych, bo ja jestem. Tylko nie takich małych, y, kieszonkowych ani na rękę, tylko właśnie takich. Takie lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, no. No i tyle. Zapraszam do oglądania.